Ziomeczki, dzisiaj będziemy grali w gierkę, którą parę osób z was może znać, bo ma trochę więcej niż miesiąc, a właściwie to tak trzydzieści lat, nie no, żartuję, dwadzieścia trzy. Earth dwa tysiące sto czterdzieści, strategia czasu rzeczywistego, znana i lubiana, macierati w to nie grał, więc zagra. Gra jest stara, no gra jest tak stara, że stare gry mówią, o Jezu, jaka to jest stara gra, nie? Tak stara ta gra jest, ale ja nie miałem okazji w nią zagrać, dlatego dzisiaj sobie zagramy, zainstaluję to, yy, puścimy to, tak, kręcimy to. Jest intro, działa, jest dobrze, proszę bardzo, jest interaktywny wydawca, jest producent kompotów, wszystko jest. Moi drodzy, wielu z was pewnie porazi toporna oprawa tego filmu, ale ja chciałem zwrócić waszą uwagę na coś zgoła innego. Jakość C G I-ów można wytłumaczyć brakiem środków, ludzi czy odpowiedniej mocy obliczeniowej sprzętu, którym dysponowali graficy. Ale jak do chuja wytłumaczyć fabułę tej obrazy istot myślących? Co tu się w ogóle dzieje? Robotyp się wkurwia, drugi zjeżdża windą do szybu wentylacyjnego, nie wiem, kurwa, zapomniał kanapek na front zabrać. Znowu jakiś wkurwiony robotyp, jakiś wiatrak, znowu kanapkowy robot, któremu najwyraźniej autobus spierdala do szkoły. No i pewnie to przelało czarę goryczy, bo już wszyscy się kurwa napierdalają, jeden z drugim. Autobus spierdala, ten za nim biegnie. Na parkingu szkolnym wszyscy dowiadują się, że stołówka jest dzisiaj nieczynna i wybuchają krwawe zamieszki, bo nikt nie zabrał jebanych kanapek. Napierdalają się wszyscy od nauczycieli powoźnych. W drodze na zamkniętą stołówkę detonują się weganie. Ech, dobra, skupmy się na faktach. Menu jest ładne, wybieramy sobie stronę konfliktu, możemy wybrać klan mrówek albo pękniętego jaja. Ja wybiorę pęknięte jajo, bo w sumie miałem kiedyś pęknięte jajo. Jestem w miarę normalny, więc tu też nie ma wątpliwości, co wybierzemy. Rejon slawski i możemy działać. Proszę bardzo, kolejna wysrywa artystyczna działu kreatywnego firmy TopWare, dyspozytornia autobusowa na Marsie. Jeśli oczekiwaliście czegoś poniżej nieczytelności od briefu gry, to będziecie zadowoleni. Co mam zrobić? Co się dzieje? Chuj ci w dupę, domyślcie! Proszę bardzo, spójrzcie tylko na tą bandę twardzieli z dysfunkcją jądra. Mógłbym pokusić się o stwierdzenie, że do takich akcji trzeba mieć jaja. Tej grupie wystarczy jedno.
Zastanawiam się też, dlaczego słyszę tylko muzykę i napierdalanie swoich żołnierzy, ale nie słyszę dźwięków, strzałów i wybuchów. Nie wiem, czy to jest w pakiecie D L C, którego nie mam. Dobra, wszystko się wyjaśniło. Dźwięki wybuchów i wystrzałów są na prawej słuchawce, która aktualnie nie znajduje się na moim uchu. Debil! Drużyna pękniętego jaja, atakujcie!
Mission failed.
Co? Ja nie wiem, albo mnie się coś popierdoliło, albo drużyna mrówek cheatuje, tak? Nie ma innej opcji. Co ja mam drugi raz grać? Już ich zniszczyłem, kurwa. Mam to na filmie. Wiem, gdzie mieszkasz, kurwa. Teraz na spokojnie, na spokojnie musi być jakieś racjonalne wyjaśnienie tego wszystkiego, tak? Atakujcie, chłopaki.
Mission failed.
Co do kurwy da? Mam takie dziwne wrażenie, że nieczytelność briefu z początku misji ma kluczowy wpływ na przebieg walki. Dlatego dalej go nie przeczytam, bo instrukcje są dla frajerów. Teraz się zastanówmy chwilę. Kurwa. Oni mają tam wejść! Oni mają wejść! Wejść do środka? Naprawdę? Wydaje mi się, że tak istotną informację powinniście zawrzeć, kurwa, nie wiem, w jakimś jebanym briefie!
Mission accomplished.
Uhu. Ziom! To się kręci! Ni chuja nic nie widzę. Nie, nie wiem, nie wiem, co chcecie ode mnie w tej misji. Nie wiem, nie mam pojęcia. Będę po prostu szedł na żywioł. Taki już jestem. W tej misji mamy bardzo ważne zadanie. Produkcja autobusów dla całego regionu. Musimy się do tego przyłożyć, nie możemy nikogo zawieść. Czajcie? Nie możemy nikogo zawieść. Bo nie mamy kurwa autobusu! Na tę chwilę wiem dwie rzeczy. Jedna, że osoby, które grały w to przereklamowane gówno z przyjemnością, są już na pewno odizolowane od reszty społeczeństwa. Druga, powinienem chyba trochę ograniczyć spożycie kofeiny. Proszę wszystkich niepełnoletnich widzów o zamknięcie filmu. Muzyka wskazuje na to, że zaraz wjedzie tu jakiś soft erotyk, a ja nie ogarnę, jak to wyłączyć. Właśnie dzwonił Rambo powiedzieć mi, że będzie moim największym koszmarem, ale zobaczył, że gram w to gówno i zmienił zdanie! Podobno przeżył tylko jeden z beta testerów tej gry i to tylko dlatego, że zamiast misji włączył sobie menu z opcjami.
Hackerman.
A i tak bawił się lepiej od reszty! Moi drodzy, nie wiem, o co chodzi w tej grze. Nie umiem sobie z tym poradzić. Zabrakło mi hajsu, wybudowałem co się dało. Zrobiłem co mogłem. Autobusy stoją na pętli, tylko nocna linia rusza w drogę zabrać wszystkich z pękniętym jajem do domu. Spokojnej nocy, drużyna.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell Sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish.